Największy lęk współczesnego człowieka nie dotyczy śmierci, dotyczy ciszy. Tego krótkiego momentu, gdy wszystko wreszcie milknie, a ty zostajesz sam ze sobą. I nagle nie ma dokąd uciec. Nie ma rozmów, które zagłuszą napięcie. Nie ma ekranów, które podsuną gotową historię. Jest tylko oddech i prawda, która czekała pod spodem. Od dziecka słyszysz, że samotność to porażka. Że jeśli wybierasz wieczór w domu zamiast hałaśliwej imprezy, to znak, że coś jest nie tak. Że spacer w pojedynkę to dziwactwo. Że spokój w ciszy równa się brakowi kompetencji społecznych. Społeczeństwo zamieniło samotność w objaw choroby. Zaordynowało lekarstwo w postaci nieustannego towarzystwa, bodźców i głośnych planów. Ale co jeśli ten rzekomy lek bywa trucizną, a to, co nazwano chorobą, jest tak naprawdę lekarstwem? Carl Jung widział w tym odwróconą logikę. Ucieczka od samotności to często ucieczka od samego siebie, bo tylko w ciszy zaczynasz słyszeć to, czego nie da się usłyszeć w tłumie. Tylko w odosobnieniu odpadają maski. Tylko tam możesz zapytać bez świadków, kim jestem, kiedy nie gram roli. I właśnie dlatego samotność wymaga odwagi. Nie tej, która imponuje światu. Tej cichej odwagi spojrzenia w lustro, gdy nikt nie patrzy. Zauważ, jak pracowały umysły, które przesuwały świat do przodu. Einstein potrzebował ciszy, żeby myśl dojrzała. Tesla zamykał się w laboratorium, by usłyszeć własne idee. Chopin powtarzał, że samotność jest udziałem umysłów wyższych. To nie kaprys, to wzorzec. Kreatywność, wgląd, mądrość wyrastają z przestrzeni, w której nic nie rozprasza, a wszystko skupia. Samotność nie jest karą, nie jest brakiem, jest warunkiem wzrostu. Jest miejscem, gdzie można na chwilę zdjąć ciężar cudzego spojrzenia. Miejscem, gdzie odpoczywa rola. Gdzie zamiast grać, zaczynasz słyszeć. Zaczynasz czuć, co jest prawdą, a co tylko przyzwyczajeniem. Być może wielokrotnie uciekałeś od siebie w zajęcia i towarzystwo, w obowiązki, które przyjmują kształt tarczy, w rozmowy, które nadają sens godzinom, ale nie dotykają sedna. To normalne. Umysł dba o bezpieczeństwo. Szuka hałasu, który zagłuszy napięcie. Tyle, że napięcie nie znika. Czeka na moment, gdy odważysz się usiąść i nie uciec. Prawdziwa samotność to nie pustka. To obecność ze sobą. Stan skupienia, jak gdyby cała uwaga wracała do środka. Nie uciszasz świata po to, by było pusto. Uciszasz świat, żeby usłyszeć to, co delikatne. Słowa, które wcześniej były zbyt ciche, sygnały z ciała, obrazy, które przemykają pod progiem świadomości.
W ciszy zaczynają mówić. Jung nazywał tę drogę indywiduacją. Brzmi jak teoria, a w praktyce jest bardzo konkretna. To decyzja, by przestać żyć z rozpędu i zacząć żyć w zgodzie z własną osią. To proces stawania się całością. Krok po kroku, bez fajerwerków, bez publiczności. Ta droga nigdy nie wiedzie przez tłum, wiedzie przez ciszę, wycofanie, czasową rezygnację z roli, która przestała pasować. Wymaga odwagi, bo nie daje od razu braw. Daje coś cenniejszego. Spójność. Może pytasz teraz, po czym poznam, że to moja droga? Po tym, że zaczynają wyłaniać się niewygodne pytania. Czy to, co robię, naprawdę jest moje? Czy wybory, których bronię, są zgodne z tym, co czuję, czy tylko z tym, czego się ode mnie oczekuje? Czy relacje karmią, czy tylko wypełniają kalendarz? Czy ambicje wzmacniają serce, czy karmią obraz? Cisza nie kłamie, nie śpieszy się, nie negocjuje, nie pudruje pęknięć. Po prostu świeci światłem, które obrysowuje kształt prawdy. W tym miejscu pojawia się opór. To naturalne. Umysł woli znane narracje niż nieznane przestrzenie. Woli hałas, bo hałas daje poczucie ruchu, a jednak to w bezruchu dojrzewa decyzja. To tam powoli klaruje się kierunek. To tam pojawia się zdanie, które bywa pierwszym krokiem. Nie chcę już żyć wbrew sobie. Samotność bywa trudna, bo odbiera wymówki. Nie da się zwalić odpowiedzialności na tłum. Nie da się ukryć pod rozkładem dnia. Zostaje człowiek i jego prawda. Lęk, który domaga się opieki, a nie kary. Smutek, który prosi o żałobę, a nie o kolejne zadanie. Pragnienie, które milczało latami, bo nie było dla niego miejsca. Wszystko to, co delikatne i ważne, wreszcie ma szansę zostać zauważone. I tu zaczyna się inny rodzaj odwagi – cierpliwość. Nie musisz rozwiązać życia w jeden wieczór. Wystarczy, że nie uciekniesz od spotkania. Usiądziesz, oddychasz, słuchasz, zapisujesz jedną myśl. Robisz jeden drobny krok, który szanuje to, co usłyszałeś. Rytm jest ważniejszy niż tempo. Obecność ważniejsza niż wynik. W tym filmie wejdziemy w tę przestrzeń krok po kroku. Zobaczymy, jak wrażliwość staje się kompasem, a nie przeszkodą. Jak cisza odsłania cień, który nie jest wrogiem, lecz niewykorzystanym źródłem energii. Jak odosobnienie może stać się laboratorium, w którym dojrzewa twoja najbardziej autentyczna wersja. To nie teoria, to praktyka, którą możesz zacząć dziś. Od 5 minut uważnego bycia ze sobą. Zostań do końca, bo dalsza część pokaże, jak tę przestrzeń urządzić. Tak, by wspierała, a nie przytłaczała. Jeśli ten temat w tobie rezonuje, jeśli czujesz, że to potrzebne, zasubskrybuj kanał Mandala. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych kroków tej drogi. Oddychamy. Zaczynamy naprawdę.
Powiedz to szczerze, bycie samemu nie zawsze jest spokojne. Czasem cisza, która miała przynieść ulgę, zaczyna dzwonić w uszach jak echo dawno stłumionych emocji. Nie uciekaj od tego. To pierwszy znak, że coś prawdziwego się budzi. Wrażliwi ludzie często potrzebują więcej ciszy, choć sami długo tego nie rozumieją. Ich system nerwowy jest jak czuły instrument, wychwytuje ton, który dla innych nie istnieje. Każda rozmowa, każde spojrzenie, nawet przestrzeń między słowami zostawia ślad. To, co dla większości jest zwykłym dniem, dla nich może być maratonem emocjonalnych impulsów. A gdy kończy się gwar, ciało wreszcie mówi dość. Potrzebuje oddechu. W świecie, który nagradza nieustanną aktywność, takie zatrzymanie wygląda jak błąd. Ale to nie błąd, to mądrość. To naturalna reakcja na przeciążenie, sposób, w jaki dusza mówi wróć do siebie. Samotność nie jest brakiem kontaktu, jest regeneracją systemu, higieną emocjonalną, oczyszczeniem, dzięki któremu znowu możesz słyszeć i czuć. Zauważ, że Jung pisał o ludziach, którzy odczuwają potrzebę odosobnienia jako o tych, którzy są bardziej połączeni z nieświadomością zbiorową. To nie uciekinierzy, ale anteny. Wychwytują sygnały z głębszych warstw życia, napięcia, energię, nastroje, których inni nie dostrzegają. To dar, ale i odpowiedzialność. Bo bez ciszy taki dar staje się ciężarem. Zbyt wiele głosów, zbyt wiele emocji, zbyt wiele cudzych historii. Samotność jest filtrem. Dzięki niej możesz znów odróżnić, co naprawdę należy do ciebie, a co tylko przez ciebie przepływa. Pomyśl o tym jak o powrocie do źródła. W codziennym zgiełku nasiąkasz cudzymi emocjami jak gąbka. Z każdym spotkaniem bierzesz na siebie fragment cudzych trosk, cudzych nastrojów. I kiedy w końcu jesteś sam, nie wiesz już, które z tych emocji są twoje. Czujesz ciężar, którego nie potrafisz nazwać. Wtedy pojawia się impuls, żeby się rozproszyć, zająć, zapełnić ciszę. Ale właśnie wtedy trzeba zostać. Zostać i posłuchać. Bo to, co czujesz, nie jest przypadkiem. To mapa, która prowadzi w głąb. To tam spotykasz swój cień. Nie potwora, ale część siebie, którą zbyt długo odrzucałeś. W ciszy nie ma dokąd uciec, więc wszystko, co było zepchnięte, wychodzi na powierzchnię. Lęki, wstyd, złość, smutek. To, czego nie chciałeś czuć, wraca, byś wreszcie mógł to zrozumieć. Nie po to, żeby cię ukarać, po to, żebyś mógł przestać uciekać. Cień to nie wróg. To surowa energia, która czeka, by stać się siłą. W nim ukryte są twoje autentyczne impulsy, te, które tłumiłeś, bo nie pasowały do wizerunku.
Kiedy zaczynasz je zauważać, odzyskujesz utraconą moc. To, co kiedyś było wstydem, staje się odwagą. To, co było bólem, staje się zrozumieniem. To, co było milczeniem, zaczyna mówić w twoim imieniu. Wyobraź sobie, że twoja psychika to dom. Przez całe życie urządzałeś tylko jego front. Salon, kuchnię, pokój gościnny. Cień mieszka w piwnicy, o której wolisz zapomnieć. A jednak zapach stamtąd przenika całą przestrzeń. Nie da się go zatuszować świecą ani kadzidłem. Trzeba zejść na dół, zapalić światło i zobaczyć, co tam naprawdę jest. Samotność to właśnie to zejście. Nie zawsze przyjemne, ale oczyszczające. I gdy już zobaczysz, okazuje się, że nie ma się czego bać, że wszystko, co tam leżało w ciemności, to po prostu ty, zapomniany, przestraszony, ale wciąż żywy. Ten moment konfrontacji jest trudny, bo w nim kończy się iluzja. Nie możesz już udawać, że nie wiesz. Nie możesz obwiniać świata. Ale właśnie wtedy zaczyna się coś prawdziwego. Odzyskiwanie siebie. Każda chwila ciszy, w której nie uciekasz, jest jak uderzenie dłuta w marmur. Z chaosu powoli wyłania się kształt. Kształt, który był tam od zawsze. Nie bój się tej samotności. Nie bój się momentów, w których wydaje się, że nic się nie dzieje. W nich dzieje się najwięcej. Tam dojrzewa świadomość, tam rozpuszczają się stare formy, tam uczysz się ufać sobie na nowo. Być może po raz pierwszy zaczynasz rozumieć, że twoja wrażliwość nie jest przekleństwem, jest kompasem. Pokazuje kierunek do wnętrza, a każdy krok w głąb to krok ku wolności. Indywiduacja. Słowo, które brzmi obco, niemal naukowo, a przecież opisuje coś bardzo ludzkiego. To proces stawania się sobą, nie kimś lepszym, niedoskonalszym, ale prawdziwym. Jung uważał, że każdy człowiek musi przez to przejść, jeśli chce żyć w zgodzie z własnym wnętrzem, a ta droga zawsze prowadzi przez samotność, nie dlatego, że trzeba odwrócić się od świata, ale dlatego, że nikt nie może przejść jej za ciebie. Nie ma nauczyciela, który powie, kim jesteś. Nie ma partnera, który udźwignie twoje lęki. Nie ma tłumu, który wskaże kierunek. Są tylko pytania, które wracają w ciszy i ty, który uczysz się nie uciekać od ich głosu. Indywiduacja zaczyna się często wtedy, gdy coś się kończy. Związek, praca, przyjaźń, etap życia, w którym wszystko miało sens. I nagle nie ma nic pewnego. Zewnętrzne struktury się rozsypują. To, co dawało oparcie, przestaje działać. Na początku wygląda to jak chaos, jak rozpad, jak katastrofa. Ale w głębi jest porządek, którego jeszcze nie widać. Jakby życie musiało rozmontować stary kształt, żeby zbudować coś bliższego prawdzie.
Jung nazywał ten moment ciemną nocą duszy. To czas, gdy wszystko, co znałeś, przestaje działać. Kiedy dawne role odpadają jak stara skóra, kiedy stajesz pośrodku ciszy i nie wiesz, kim jesteś. To nie kara, to inicjacja. Tak dojrzewa świadomość. Tak człowiek spotyka siebie bez dekoracji. Być może w tej chwili przeżywasz coś podobnego. Może czujesz, że coś się kończy, a nie wiesz jeszcze, co się zaczyna. Może próbujesz utrzymać to, co znane, choć czujesz, że już nie pasuje. Ten opór jest naturalny. Każde odrodzenie zaczyna się od zniszczenia formy. Zanim pojawi się nowe, stare musi się rozpaść. To nie jest łatwe, ale konieczne. Nie po to, by cię złamać, po to, byś mógł wreszcie żyć po swojemu. Społeczeństwo nie ułatwia tego procesu. Woli ludzi przewidywalnych, wpasowanych w schemat. Tych, którzy mówią tak bez wahania, nawet jeśli czują nie. Ale człowiek, który zaczyna się budzić, nie potrafi już grać roli. Nie dlatego, że jest buntownikiem. Dlatego, że autentyczność staje się silniejsza niż strach. To moment, w którym zaczynasz rozumieć, że życie nie jest projektem do zrealizowania. Że nie chodzi o kolejne cele, sukcesy, akceptację. Chodzi o zgodę na siebie takim, jakim jesteś, bez dekoracji. O przyjęcie faktu, że nie musisz już spełniać cudzych oczekiwań, że możesz przestać się tłumaczyć z własnego rytmu, własnych potrzeb, własnych granic. To nie egoizm, to zdrowie duszy. W samotności rodzi się nowa forma zaufania, nie do świata, ale do życia. Zaczynasz widzieć, że wszystko, co wydawało się stratą, było zaproszeniem do spotkania z prawdą, że samotność nie zabrała ci ludzi, zabrała tylko tych, przy których musiałeś udawać. Zabrała iluzję i zostawiła przestrzeń, w której może wyrosnąć coś prawdziwego. To, co kiedyś wydawało się końcem, staje się początkiem. Zamiana bólu w świadomość, lęku w klarowność, chaos w nowy porządek. Zaczynasz rozumieć, że cisza nie jest pusta. Jest wypełniona życiem, które dojrzewa bez twojej kontroli. To jakbyś był rozmontowywany, żeby móc się złożyć na nowo. Nie według cudzego projektu, ale według pierwotnego zapisu twojej duszy. W pewnym momencie przychodzi spokój. Nie dlatego, że już wszystko wiesz, dlatego, że przestajesz walczyć. Zaczynasz ufać procesowi. Uczysz się być w środku przemiany bez konieczności przyspieszania. Czujesz, że to, co trudne, też ma sens. Że samotność nie jest pustką, ale łonem, w którym dojrzewa nowe życie. To właśnie w takich chwilach zaczynasz naprawdę słyszeć siebie. Nie głos ego, które chce mieć rację, lecz głos wewnętrzny, który chce zrozumieć. Ten głos nie krzyczy. Mówi cicho, prosto, czasem jednym zdaniem, które zmienia wszystko.
Samotność nie jest po to, by odciąć cię od świata. Jest po to, byś mógł do niego wrócić. Już nie z lęku, ale z pełni. Byś mógł kochać bez zależności. Byś mógł działać bez pośpiechu. Byś mógł żyć w zgodzie z tym, co w tobie prawdziwe. To jest indywiduacja. Nie mistyczna teoria, ale codzienna praktyka odwagi. Odwagi, by słuchać siebie, kiedy świat mówi, że to strata czasu. Odwagi, by zaufać ciszy, która nie daje natychmiastowych efektów. Odwagi, by zostać i nie uciec. Jest różnica między byciem samemu a byciem w samotności. Pierwsze to brak. Drugie obecność. Bycie samemu mówi, nie ma nikogo obok. Bycie w samotności mówi, jestem ze sobą. To subtelna, ale fundamentalna zmiana. Bo kiedy naprawdę zaczynasz być ze sobą, przestajesz być ofiarą pustki. Zaczynasz być jej gospodarzem. Samotność, którą wybierasz świadomie, przestaje być ciężarem. Zaczyna być świątynią. Nie uciekasz już od świata. Wracasz do niego z nową świadomością. Nie potrzebujesz potwierdzenia, żeby wiedzieć, że istniejesz. Nie szukasz ciągle bodźców, żeby poczuć, że żyjesz. Zaczynasz oddychać w rytmie, który jest naprawdę twój. Współczesny człowiek rzadko daje sobie na to przyzwolenie. W kulturze, która mierzy wartość w ilości kontaktów i wrażeń, cisza wydaje się podejrzana. Ale to właśnie w ciszy zaczyna się zrozumienie. Tam możesz odróżnić swoje myśli od cudzych. Tam możesz rozpoznać, które pragnienia są naprawdę twoje, a które tylko przejęte od świata. Tam możesz zrozumieć, że nie wszystko, co błyszczy, jest światłem. Jung mówił, że samotność jest niezbędna, by człowiek mógł usłyszeć głos duszy, bo dusza nie krzyczy. Mówi szeptem, delikatnie, jakby sprawdzała, czy naprawdę chcesz słuchać. A kiedy wreszcie zaczynasz słuchać, pokazuje ci kierunek. Nie zawsze prosty, nie zawsze wygodny, ale zawsze prawdziwy. Cisza, której się boisz, jest miejscem, gdzie rodzi się twoja intuicja. Tam pojawiają się wglądy, które nie przychodzą w pośpiechu. Tam dojrzewają pomysły, które zmieniają kierunek życia. Tam możesz dotknąć czegoś większego niż codzienne zmartwienia. Czegoś, co przypomina, że jesteś częścią większej całości. Nie chodzi o to, żeby uciec od ludzi. Chodzi o to, by przestać uciekać od siebie, żeby każda relacja, każda rozmowa, każdy gest wyrastał z prawdy, a nie z braku. Bo tylko wtedy obecność drugiego człowieka nie będzie cię od siebie oddzielać, lecz dopełniać. Świadoma samotność to akt odwagi, ale też czułości. To zgoda na to, że nie musisz nic udowadniać, że możesz po prostu być z tym, co czujesz, z tym, co w tobie niegotowe.
To moment, w którym przestajesz naprawiać siebie i zaczynasz się słuchać. Nie żeby zostać w miejscu, ale żeby zrozumieć kierunek, z którego naprawdę pochodzisz. W tej przestrzeni zaczynasz dostrzegać piękno prostych rzeczy. Dźwięk własnego oddechu, światło, które pada na ścianę, poranną kawę, która nie jest pośpiechem, ale rytuałem. Te drobiazgi, które wcześniej były tłem, stają się muzyką, bo wreszcie jesteś obecny. Czasem samotność przychodzi nie z wyboru, ale z konieczności. Zdarzenia, które wydają się stratą, są tylko zaproszeniem do przebudzenia. Kiedy świat się zatrzymuje, kiedy relacje się kończą, kiedy coś, co było pewne, znika, to życie mówi: spójrz w głąb. Nie po to, by cię ukarać, ale byś wreszcie przestał szukać siebie tam, gdzie cię nie ma. I wtedy przychodzi moment, w którym czujesz spokój, którego nie da się wytłumaczyć. Nie dlatego, że wszystko się ułożyło. Dlatego, że już nie potrzebujesz, by wszystko było idealne. Masz zgodę. Zgodę na siebie, na swoje tempo, na swoje miejsce w świecie. To moment, w którym samotność zamienia się w obecność, a cisza w muzykę. Bo prawda jest taka. Samotność nigdy nie była twoim wrogiem. Była nauczycielką, cierpliwą, wymagającą, ale mądrą. Czekała, aż zrozumiesz, że nie przyszła cię zranić, tylko obudzić. Że chciała pokazać ci to, co najważniejsze, że nie jesteś pustką, tylko przestrzenią, że jesteś pełny, że jesteś kompletny. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie rozpoznało tę prawdę, że wiesz już, iż samotność nie jest karą, ale drogą, że to w niej dojrzewa twoja świadomość, twoja siła, twoja wolność. Nie uciekaj od niej, obejmij ją. Uczyń z niej swój azyl, swoje laboratorium, swoje sanktuarium. Tam, gdzie kończy się hałas, zaczyna się spotkanie z duszą, a to najcenniejsze spotkanie, jakie możesz mieć. Jeśli czujesz, że ten film poruszył coś w tobie, napisz w komentarzu: wracam do siebie. Podziel się nim z kimś, kto też potrzebuje usłyszeć, że samotność nie jest końcem, lecz początkiem. I zasubskrybuj Mandalę, byśmy mogli dalej wędrować przez ciszę, cień i światło razem.